A to było dla mnie uderzenie naprawdę takie, które już 3 lata minęły, jeszcze się opamiętać nie potrafię. Z przymrużeniem oka czasem się to tak traktuje, po to, żeby nie widzieć tego tak jasno.
Żal. Żal do życia, że nas upośledził, że wyrzucił, że nie jesteśmy czynni w życiu. No nie chciałbym jakiejś metafory używać, ale to tak jakby, powiedzmy, być w teatrze i tylko obserwować, co się dzieje, a samemu nie brać w tym udziału.
Ja jestem taki, chciałem powiedzieć, no taka towarzyska świnia, wie pan. Lubię dużo ludzi wokół siebie. Lubię się wokół ludzi kręcić, proszę pana. Mnie wszystko interesuje. Ja wszędzie się potrafię, znaczy lubię się wepchnąć, proszę pana. To znaczy bez cwaniactwa, tylko po prostu jakoś tak ja łatwość mam jakąś w nawiązywaniu kontaktów. A z kolei ta choroba, już wie pan, automatycznie pewne rzeczy wyklucza.
Niektóre osoby mnie to dały odczuć. Bardziej mnie to dobiło, że zrobiły to osoby może najbliższe, a przynajmniej ja ich uważałem za takie.
Tu jeżeli płuca nie pozwolą człowiekowi pracować dalej, bo jak panu wspomniałem, jestem muzykiem i to dęciakiem. A w ten czas musi pan rozstać z zawodem i szukać jakiegoś innego zajęcia. A to nie jest takie proste, gdy się ma około 40 lat, jak ja w ten czas miałem. Jest dość mocno późno na szukanie zawodu.
Nadzoruję wykonanie budowy jakiegoś budynku, że właśnie powstaje ten budynek. No bo Jakby to powiedzieć, jest to coś, co zostaje, wie pan, później, no, czego się nie da zatrzeć, no jakoś, bo są prace takie, które no niby je się wykonuje, a nic, niewiele z tej pracy pozostaje.
Zwłaszcza czasem, jak tak szczęśliwie są dobierane na jakiś koncert, który akurat się bardzo lubi. To utwory, które człowiek osobiście bardzo kocha, prawda? I one w tym czasie są w repertuarze. To w czasie grania naprawdę czuję się jakąś taką dziwną przyjemność w czasie brzmienia poszczególnych fragmentów tych utworów. I za tym może najbardziej się tęskni, tego chyba najwięcej brak.
No tutaj człowiek jest, no jestem, brak mi tego, jestem, no właśnie jestem niczym. No, rwie się na tą budowę. Tam stanowię coś. Tu jestem wyrwany z tego wszystkiego. Tracę pewność siebie nawet.
Jak panu już wspominałem, no muszę w jakiś sposób znaleźć sobie jakieś zajęcia. Po prostu człowiek sobie umyślnie wyszukuje. Ja nawet kiedyś, jak nigdy nie robiłem jakich prac ręcznych, to któregoś czasu po prostu zacząłem makaczki robić. Takie, tam 3000 z czymś wiązań na jedną było, ale robiłem to z konieczności, żeby dzień mijał.